Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię. Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię. Zielony błękit i do tego dodaj czerwień. Teraz wszyscy razem, nie bacie bać Zagłębie z nimi kosa, ale za to Śląsk Wrocław pozdrawiam, czy to u nas, czy wyjazdem, zawsze trzyma nasz sztama. Nieważne czy klepiesz biedę, czy kielnie wypchane siankiem, liczy się, że jesteś sobą i że w ogień za miedziankę. Jeden dziewięć siedem jeden, wtedy klubu narodziny. I do teraz kibice są oddani dla drużyny. I nieraz było tak, że ktoś przez to stracił zęby. Liczy się, że nosisz honor, tych ustawek było setki. I jeśli będzie trzeba, za klub może krew się polać. Uwierz to i zapamiętaj, bo to są prawdziwe słowa. Park jest Tarninowa, gdzie same dobre chłopaki. Pasja, oddanie, zawzięcie, każdy z nas wie, co to znaczy. Nie tylko też piekary, Zakaczawie, emigracja, lecą szczere pozdrowienia, naszą stroną idzie racja. Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię. Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię.
Tylko mieć, musisz chcieć, by to widzieć. Kończy się tydzień, słychać krzyk przez ulicę. Będzie mecz, to już wiesz, coraz bliżej. Marsz do zwycięstwa z nadzieją w pierwszej lidze. Idę, na szyi barwy jak każdy. Będzie doping, flagi, flary i będą petardy. Znasz ich, stara wiara naucza. Nie opuszczaj gardy, bo zobaczysz buta. Kumasz? W górze dłonie na stadionie. Rozgrywki ligowe, ziomek, idziemy po swoje. Stoję, a ze mną setki innych osób. Maksymalnie zjednoczeni, mocna siła głosu. A ty zrozum, ziomuś, różne serca, jeden rytm. Miłość to nie wstyd, bęben mocno daje beat, a ty krzyż i wspieraj swą drużynę, na zawsze M K S, ustawka dziś na młynie.
Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię. Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię. Może niewielu nas jest, lecz trzymamy się w jedności. dziewięć jeden dwa sezon zdobyliśmy Puchar Polski. Zbliżamy się do celu, Pierwsza liga wita, razem z przekazem nasza legnicka ekipa. Na młynie zamieszanie, cały stadion to kibice. Każdy z nas pamięta jebać, bo mamy kosę z górnikiem. Tak samo dokładnie pierdolimy chrobrego, bo my z miedzi zawsze sztywno, zwarcie lecimy do boju. Do ataku zwarcie i od zawsze charakternie. Wielkie to zagłębie, bez fanklubów dupa mięknie. Tu ze swojakami toczy się z wrogami walka, my się nigdy nie poddamy. Proste morda, nie szklanka. Twardo na nogach, choć za plecami wróg. Dobrą wariacką ekipą dopingujemy nasz klub. Z kurwami jazda ostro, głośno, po życia kres. Na dobre i na złe, w naszym sercu tylko miedź. Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię. Kiedy zaczyna się mecz, od kibiców leci wrzawa. Od zawsze w sercu duma, liczy się tylko miedzianka. Nieważne jaki wynik, liczy się, że wszyscy razem wspieramy M K S, tworzymy legnicką armię.
Pierwsza liga! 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 Pierwsza liga!